Cześć! Czy wybrałeś już swój przyszły zawód? Jeśli nie, to być może właśnie przetwórca mięsa jest odpowiednią propozycją dla Ciebie. Przetwórca mięsa musi znać gatunki mięsa, ale to nie wszystko. Musi dbać o idealną czystość oraz musi potrafić obsługiwać maszyny do wyrobu wędlin. Praca w zawodzie przetwórca mięsa to zazwyczaj praca zespołowa, średnio ciężka fizycznie. Dobry pracownik w tym fachu musi dbać o należyte receptury, musi umieć dobrze odmierzyć ilość przypraw, żeby odpowiednio przyprawić produkowane wyroby. Maszyna, którą tu widzicie, to mieszałka do mieszania masy mięsa z przyprawami. To jest kocioł warzelny, w którym gotujemy mięso na podroby. Maszyna, którą tu widzicie, nosi nazwę Wilk i za pomocą tej maszyny mielimy mięso na kiełbasy. Przetwórca mięsa z biegiem lat, gdy nabierze doświadczenia, to będzie stosował swoje wypracowane i sprawdzone receptury. W tym fachu należy należycie dbać zarówno o surowiec, jak i o wyroby gotowe, stąd pomieszczenie chłodni. Na tym stanowisku odbywa się klasyfikacja mięsa na szynki i kiełbasy. Taka piękna szyneczka, jak tu widzicie, właśnie się znajduje obok mnie. Po klasyfikacji mięso na kiełbasy jest peklowane i mielone. Co tu widzicie, to gotowa masa mięsna na kiełbasy. Maszyna, przy której stoję, to nadziewarka. Za pomocą tej maszyny będziemy nadziewać mięso w jelito naturalne. Mówiąc prościej, produkować kiełbasy. Jaką piękną kiełbaskę produkujemy? Kolejną czynnością jest odwijanie kiełbasy, która następnie trafi albo do wędzarni, albo do parzenia. Znajdujemy się na stanowisku wędzarnia, gdzie, jak widać, wędzą się kiełbasy i szynki. Nie ma jak naturalne wyroby z rodzinnych zakładów. Fantastyczny smak i praktycznie zero chemii. A jeśli zawód przetwórca mięsa nie przypadł Tobie do gustu, to wejdź na stronę w w w kropka cech jarocin kropka p l i znajdź propozycję odpowiednią dla Ciebie.